E, idą tak naprawdę w, jed, w jedną stronę, że albo my wytępimy, my wytępimy to, ten homonazizm, ten tolerancjonazizm, albo oni wytępią nas. Już próbują, jak, e, jak pana Jakubiaka zastraszyć, że nie będą kupować jego piwa, nie będą kupować piwa Ciechan. Dobrze, że na szczęście akurat jest wśród, wśród nas na pewno wielu koneserów tego piwa i spokojnie dużo, spokojnie tylu, ile on straci tutaj konsumentów ze strony pedalstwa, to na pewno zyska dużo, dużo więcej ze strony normalnych ludzi, ponieważ Polska ciągle jest państwem normalnych ludzi. Dlatego wierzę w to. I jeszcze jedno na sam, na, na sam koniec. Ruch Narodowy po dojściu do władzy na pewno, ja powiem tak, oni peda-, pedal, pedały chcą, żeby legalizować, żeby rejestrować ich związki. Ja powiem tak, po dojściu Ruchu Narodowego do władzy będziemy rejestrować nie tylko związki, ale także pojedynczych pedałów, tak aby, tak aby żaden z nich nie miał prawa, nie miał prawa wychowywać dziecka, nie miał prawa być nauczycielem w szkole, nie miał prawa, nie miał prawa zbliżyć się nawet do żadnego dziecka. Tak, będziemy ich rejestrować. Nie czerwona! Nie tęczowa! Dziękuję.
Zakaz pedałowania! Zakaz! Tęcza, tęcza, znak zboczeńca! Tęcza, tęcza, znak zboczeńca! Tęcza, tęcza, znak zboczeńca! Nasze hasło! Stop dewiacjom! Nasze hasło! Stop dewiacjom! Nasze hasło! Stop dewiacjom! Pamiętajmy, stoimy na placu Zbawiciela. Przed wojną były plany, przed drugą wojną światową, żeby stanął tutaj pomnik Chrystusa Zbawiciela. Niestety nie zostały te plany zrealizowane. Jeden z naszych kolegów przed chwilą wspominał, że jest propozycja postawienia tutaj pomnika Rotmistrza Pileckiego. Na poprzedniej naszej manifestacji padł również pomysł i propozycja, żeby na tym placu postawić pomnik księdza prałata Marcelego Nowakowskiego. Ksiądz prałat Marceli Nowakowski był proboszczem Kościoła Zbawiciela w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset czterdzieści. Był nie tylko wielkim kapłanem, ale również działaczem narodowym. Był posłem na Sejm Rzeczpospolitej z ramienia Stronnictwa Narodowego. Był osobistym przyjacielem i spowiednikiem Romana Dmowskiego, który przebywając w Warszawie przebywał na plebanii tego kościoła i wielokrotnie spotykał się z księdzem Marcelim Nowakowskim. Ksiądz prałat Marceli Nowakowski został zamordowany przez Niemców na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Do tej pory nie wiadomo, gdzie jest pochowany. Pamiętajmy, że ten kościół, tak jak wspominał tutaj przedstawiciel Rady Osiedla, jest również związany z cudem nad Wisłą. To tutaj, w bocznej kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej, leżał krzyżem i modlił się piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku generał Józef Haller. Nie możemy pozwolić, żeby zboczeńcy w tak ważnym dla nas, Polaków i katolików miejscu robili sobie miejsce swoich spotkań i stawiali symbole swojej ideologii. Jesteśmy przeciwko homopropagandzie, jesteśmy przeciwko propagandzie ideologii gender. Nasze hasło: stop zboczeniom!
Nasze hasło: stop zboczeniom! Nasze hasło: stop zboczeniom!
Nie czerwona, nie tęczowa, tylko Polska narodowa!
Nie czerwona, nie tęczowa, tylko Polska narodowa! Nie
Zakaz pedałowania! Zakaz
pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania! Zakaz pedałowania!
Jeszcze chwilę, za chwilę pośpiewamy. Natomiast teraz, przed ostatecznymi jeszcze ogłoszeniami, proszę o zabranie głosu Artura Zawiszę.